Proszę Państwa, jeszcze raz bym chciał podziękować za wczorajszy marsz bydgoskim patriotom. Była to uczta dla ducha i ciała. Chylę czoło i dziękuję bardzo, że jesteście niezłomni i dbacie o naszych niezłomnych.
Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom cześć i chwała! Bohaterom!
I tak jak powiedziałem jeszcze raz, proszę Państwa, dzisiaj nabyłem koszulkę taką piękną. Będę miał czym iść do ratusza, aby na sali sesyjnej pokazać, że niestety Polska jest tu, gdzie my jesteśmy i się nie boimy. Zaraz też z bydgoskich patriotów, jak widzieliście, bardzo dużo włożyli energii, pieniędzy na przygotowanie marszu i na wszystkie inne rzeczy. Także ktoś zaraz z puszką od bydgoskich patriotów przeleci. Jakby ktoś chciał, to zapraszamy do wrzutki. Będzie można też nabyć, tak jak obiecaliśmy, Polskę walczącą na rzepach. Także tu można będzie później nabyć. Timek, zapraszam Cię serdecznie.
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim chciałbym mojemu przedmówcy tutaj, halo, halo, podziękować za niezłą reklamę mojego nazwiska, ale myślę, że to może się źle skończyć. Chociaż nie jestem, nie, nigdy się nie bałem, się nie boję i nie będę się bał. Boję się tylko Boga, także chciałbym Wam z całego serca podziękować w imieniu bydgoskich patriotów za wczorajszy dzień. To było, nie wiem, niesamowite, wspaniałe, cudowne. Ten tłum ludzi, to morze biało-czerwonych flag, które przeszło przez Bydgoszcz. Takiego marszu od roku nie było w Bydgoszczy. A dlaczego od roku? Bo taki marsz miał miejsce w rocznicę śmierci naszego papieża Jana Pawła II. Taki marsz jest, był i jest potrzebny dla nas wszystkich. Dziękuję naprawdę za To, że byliście na cmentarzu z nami, gdzie my poszliśmy na obchody o godzinie 11 i niestety tych ludzi było bardzo mało, bardzo mało. To były obchody zrobione z ramienia naszych miłościwie panujących nam tutaj włodarzy tego miasta, plus pana wojewodę. I niestety okazały się jedną wielką mistyfikacją, proszę Państwa. Oni mówią o tym, jacy żołnierze wyklęci byli wspaniali. Jak oni wspaniale walczyli za Polskę. Jak oni kochali Polskę. Tak jak oni. Tylko wyrzucają ze szkół Inkę, wyrzucają ze szkół żołnierzy wyklętych wszystkich. Wstrzymana jest produkcja znaczka z zaporą. Oni tak kochali. Tak kochali Polskę. Oni tak samo kochają Polskę jak żołnierze wyklęci. Czy uważacie, że to są słowa, które dają jakąkolwiek wiarygodność? Bo ja uważam, że nie. Niestety. To jest jedna wielka mistyfikacja. Powtarzam to po raz kolejny. Zaczynają znikać książki z Poczty Polskiej, gdzie praktycznie już nie można ich kupić. Zaczynają z księgarni, zaczynają wycofywane być właśnie znaczki, między innymi, gdzie od kilku lat co roku na 1 marca był znaczek z naszym jakimś bohaterem. W tym roku miał być to Zapora. Niestety jest wstrzymany. I oni mówią o żołnierzach wyklętych jako o bohaterach? To jest kłamstwo.
To jest profanacja.
Kiedy powstawał Panteon na ulicy Kcyńskiej, na Bydgoskiej Łączce, to były głosy sprzeciwu, które leciały z ratusza, że nic takiego nie powinno być, że to są faszyści, zresztą też taki był, że to są naziści, współpracownicy, z Niemcami współpracowali i tak dalej, i tak dalej. Totalna bzdura. Komunistyczne kłamstwo od 1944 roku. Więc nie dajemy tutaj wiary. Ja wiem, że za te słowa, które teraz mówię, mogę być gdzieś pociągnięty do odpowiedzialności, że może nie tyle karnej, co opisanej. Nie, niech sobie piszą. Oni są od tego, żeby pisać. Ja się ich nie boję. Ani nikt z bydgoskich patriotów nie uklęknie przed nimi.
Ktoś tu mówił, Bodziu, o niezłomności naszej. Nie, my nie jesteśmy niezłomni, my jesteśmy wyklęci. My jesteśmy tak samo wyklęci, tylko że w innym świecie, w innych czasach. Bo niezłomny to mógł być Michnik w swoich działaniach w Gazecie Wyborczej. I nazywanie tych żołnierzy niezłomnymi jest dla nich ujmą. To są nasi polscy bohaterowie, żołnierze wyklęci. Będę to powtarzał do tego momentu, dopóki będę mógł i dopóki Pan Bóg pozwoli mi żyć.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Jeżeli tak bardzo pragnie dzisiejsza władza żołnierzy wyklętych, to dlaczego IPN-owi zabiera się pieniądze na poszukiwania dalsze? Dlaczego profesor Szwagrzyk ma ograniczone możliwości w poszukiwaniach żołnierzy wyklętych? Tych oczywiście wrzuconych, bestialsko zamordowanych do dołów śmierci. Do takich dołów, które znajdują się na ulicy Kcyńskiej, z których my wydobywaliśmy ich szczątki jako wolontariusze przy Instytucie Pamięci Narodowej. Te pytania zostawiam bez odpowiedzi, bo oni nie są w stanie na to odpowiedzieć, bo są za słabi. Wczorajszy marsz pokazał nam w Bydgoszczy, że jesteśmy. Jesteśmy siłą, nie jesteśmy zniewoleni, jesteśmy wspaniałą biało-czerwoną jednością. Dziękuję tutaj rolnikom za wsparcie w tym marszu. My też będziemy ich wspierać i wspieramy cały czas. Dziękuję wam wszystkim, którzy byli. Nie ulegliśmy oczywiście prowokacji, nie? Bo taka <laughs> zdarzyła się nie pierwszy raz. Gość, który stoi w środku miasta, odpala racę na ulicy Mostowej i ją rzuca na ziemię. To kto to jest?
Zero reakcji.
Przepraszam bardzo, reakcja była. Zdzisław. Ja teraz zadaję pytanie, skąd taki gość bierze się o godzinie 20 w środku miasta z racą? Co on robi z racą? Skąd on się wziął? Z powietrza? No nie, on tam czekał na nas. On czekał na nas, on tam był ustawiony po to, żeby przerwać nam marsz. Po to, żeby policja nam zakazała dalej iść. Ale niestety zrobił to tak nieudolnie, że pewnie będzie pociągnięty do odpowiedzialności jakiejś tam. A może i nie. Bo nie jesteśmy w stanie tego śledzić ani patrzeć na to.
Mili Państwo, jutro o godzinie 11 spotykamy się na Bielawkach, na cmentarzu przy grobie Leszka Białego. Jest to pierwszy żołnierz wyklęty w Bydgoszczy, którego notabene wczoraj w apelu poległych pominięto. Był to dla nas wielki policzek. Pominięto Leszka Białego. Mówiono o wszystkich po kolei, ale nie o nim. Pytanie dlaczego? Dlatego, że są niedoinformowani. Przeczytali to, co słyszeliśmy rok temu od innej władzy. 95% tekstu to był tekst z poprzedniego roku. Powielany gdzieś przez kogoś, kto nie ma zielonego pojęcia o historii, o polskości i o wolności. Więc jutro zapraszam wszystkich na cmentarz na Bielawkach, a za tydzień, 10, na ulicy Kcyńskiej, jeszcze podamy godzinę dokładnie, na ulicy Kcyńskiej jest rocznica zamordowania naszego patrona stowarzyszenia Zbigniewa Rostka i zapraszam też serdecznie na cmentarz. No, marzec jest takim miesiącem pamięci o żołnierzach wyklętych. Zresztą my cały rok pamiętamy, dbamy o groby, sprzątamy je, staramy się, żeby to wszystko wyglądało tak, jak powinno wyglądać, no bo nikt niestety nie dba o to. Wczoraj mieliśmy, to już tak na spokojnie i mieliśmy zaszczyt gościć w Bydgoszczy rodzinę naszego Zbyszka Rostka, naszego patrona stowarzyszenia. Była to jego siostrzenica z córką, którzy byli u nas jakiś czas temu. Jeszcze byli z ostatnią żyjącą siostrą Zbigniewa Rostka, niestety zmarła 3 lata temu. I uwierzcie Państwo, że wtedy ta rodzina spotkała się tutaj z nami pierwszy raz od 30 lat. Był zjazd rodzinny na cmentarzu na ulicy Kcyńskiej. Nikt wcześniej ich tutaj nie zaprosił. Nikt do tej pory nie zrehabilitował Zbigniewa Rostka, uniewinniając go z tego wyroku. A dlaczego, to sobie odpowiedzcie sami. Jeżeli ktoś zna jego historię, to może sobie odpowiedzieć. Jeżeli nie, to nie chciałbym uprzedzać, ale warto poczytać o nim. Kim był ten młody chłopak? Pochodzący z Lwowa, mieszkający później w Gniewkowie. Dziękuję Państwu bardzo i jeszcze raz dziękuję za to, że byliście z nami.
Brawo! Brawo!